Ja, żeby dbać o nerki, jem porzeczki, truskawki, arbuz, jabłko i banan. A i marchewkę i ogórek. Ja dbam o nerki, że i ja jem arbuza. Tata zawsze mi wyciska taki soczek z pomarańczów i jem jabłko ze skórką zawsze, no bo ja tak się dobrze odżywiam i jeszcze czasami to jem coś słodkiego, tylko czasami, nie tak każdego dnia. Żeby dbać o swoje nerki, trzeba iść do lekarza i pić dużo wody. Jeść warzywa i owoce.
Wodę trzeba pić trzy kubki, a jest bez smaku.
Lubię wodę niegazowaną. Piję pół butelki i jest smaczna. Trzeba pić 20 razy dziennie wody, żeby dbać o swoje nerki.
Ja dbam o nerki, piję dużo wody, dużo biegam i jem dużo owoców.